Hej, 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 kup sobie klej. Pierwsza naklejka, jeszcze nie wycięta nożyczkami, na filtr powietrza. Druga na boczek, też jeszcze nie wycięta. Potrzebujemy nożyczki, potrzebujemy nożyk oraz płyn taki do spsikania plastiku. I tutaj już jest tak. Pierwszy boczek to jest ten od filtra powietrza i drugi boczek tutaj będzie na tą drugą naklejkę. I najważniejsza rzecz, przyciskarka, którą będziemy wyprowadzać bąble powietrza z plastiku spod naklejki w ten sposób. Może być najlepiej zakończona taką gumą, ale może być gruby plastik. Najpierw nożyczkami wycinam sam wzór. Dajmy na to, teraz od filtra zaczniemy. Dobra, przykładam i sprawdzam, gdzie mi pasuje, a gdzie nie. Tutaj to w ogóle jest jakaś patologia, ale powiedzmy, że tutaj w tym miejscu mi wystaje nad to ucho i to sporo. Tu mi nie trafia w ogóle w otwór. Tutaj jest jeden otwór. Tu jest drugi otwór. Powinien biały dojść. I powiedzmy, tu się nie zgadza o ten koniec. Oglądam wszystkie połączenia. Jeśli przyjmuję, że ta powierzchnia ma się zgadzać, to potem docinam w tym miejscu, tak ażeby cały plastik został równomiernie pokryty nową naklejką, nową okleiną. Biorę nożyczki i skoro mam już wycięty kształt, teraz z dokładnością obramowywuję. Tam, gdzie naklejka mi wystawała, cienkimi paseczkami poodcinałem, podocinałem po długości nożykiem. I teraz podnoszę naklejkę i wszystko powierzchnię spsikuję, a następnie nakładam naklejkę.
Na mokro. Po prostu klej najpierw zetknie się z, powiedzmy, cieczą, a następnie ciecz za pomocą łopatki zostanie wysunięta i klej połączy się z boczkiem. Naklejka wstępnie ułożona na wcześniej zamoczony psik psik plastik. I teraz szpachelka i do roboty, czyli wyciskanie wody spod naklejki. Analogicznie boczek pomarańczowy z okleinką. Nożyczkami zabieram wszystkie białe pola, dostosowując pod pomarańczowy boczek. I w takim momencie zaczynają się schody, ponieważ naklejka nie dolega prawidłowo. Z jednej strony okleina tutaj dochodzi, z drugiej się tutaj walcuje i tak samo z tej strony. I tutaj będę już nacinał nożykiem, odklejam tą dolną warstwę białą, ponacinam nożykiem i pokażę, jak już będzie cały boczek oklejony. Kolejny dzień oklejania. Boczek wypukły oklejony, boczek ten prosty, najprostszy, ponieważ nie posiada żadnych zgięć, jest elegancko, trzyma się pięknie, otwory na śruby też. Tu może troszeczkę się zadarło, ale to nic, bo to od przykręcania. No i tutaj niestety są widać te ślady przecięć wzdłużnych, aby okładzina się ułożyła na wypukłym. Całość, powiedzmy z daleka, z tej perspektywy nie wygląda źle, no trzeba podejść bliżej i wtedy widać, że jest coś nie tak. Natomiast mi się podoba. Sam efekt Red Bulla na boczku podoba się. Ten boczek jeszcze zostaje do roboty. Natomiast tutaj mamy przód, czyli teraz zajmiemy się montażem i okleiną na lampie oraz na błotniku przednim.
Na dziś koniec już. Boczki oklejone, te tylne. I tutaj tak zwana czacha zamontowana. Nie jest to tak może jakbym chciał, bo ma małe tutaj takie pęknięcia, przesunięcie naklejka, ale ja jestem zadowolony. I tutaj przód tylko sam przód. Być może tutaj jeszcze dam naklejki te takie jakieś boczne, przedłużające tą naklejkę, ale i tak mi się podoba. A czacha, no to mówię, nie powala, ale w całości się moim zdaniem ładnie komponuje. Ten byk bardzo ładnie. Także na tą chwilę dziękuję. Nie mam już do tego wszystkiego cierpliwości. W każdym bądź razie dziś już przedostatni etap, ostatni etap nagrywania. Oklejany będzie ten boczek i lewy oraz prawy. Jak na wstępie filmu trzeba mieć nożyk, wodę, dobrać odpowiednią naklejkę. Tutaj jest wycięcie na śrubę, więc trzeba przyłożyć tak, żeby sprawdzić, w którym miejscu jest ta śruba, czy nam całość pasuje. No i tutaj będzie byk na górę. Nożyczki i szpachelkę do wyciągania wody spod naklejki. I obcinamy najpierw nożyczkami wykrój cały. I szmateczka bawełniana, żeby potem przetrzeć to wszystko ładnie. Stwierdzam, że naklejanie z dwóch części jest dużo trudniejsze niż z jednego kawałka, ale tylko to taki mój wniosek się nasunął. Że tak powiem, jadę teraz ładnie na mokro cały boczek. No i kleimy, zobaczymy, jak to nam się ułoży. Najbardziej zależy tu mi na tym otworze, żeby pasował ten otwór. Ten otwór, żeby tutaj pasował. A resztę trzeba jakoś ułożyć, żeby za daleko nie wychodziła. O, coś w tym stylu. Zaraz zobaczymy, może nawet utrafiłem. Chociaż już widzę, tutaj się fałda robi. Czyli to powinno iść teoretycznie w górę jeszcze bardziej. Zobaczymy, czy się wyrówna. O, tak. No, ale znowuż jak idzie do góry, to się nie zgadza znowu góra. I to takie jest pierdzielenie o Chopinie. Bądź mądry i pisz wiersze. Będzie krzywo, dajemy w dół. Nie wiem, jak to zrobię, ale to musi iść jednak w dół trochę.
O tak, bardziej. Coś w tym stylu. O, tak jak teraz. O, i się nawet ładnie ułożyło. Dobra. No i teraz szpachteleczką ładnie wyciśniemy wszystko spod spodu. Tylko nie wiem, czemu tak ciężko idzie, ale o, teraz idzie ładnie. Elegancja Francja. W serwisie by tak dobrze nie zrobili, jak ja zrobię tu w garażu. O, tu jest tylko jedno takie miejsce brzydkie, ale czort z nim, się ułoży. Dobra. Pięknie. I na koniec, powiedzmy, tego manewru można troszkę, a to już całkiem na koniec, szmatką przecierając, wygładzamy wszystkie nierówności naklejki, okleiny i no, wypuszczamy też bąbelki. O. Dobra. Jako tako po japońsku. No i teraz jeszcze trochę poprawię tu górę z wodą i jedziemy górę, dopasowywujemy. Rozklejamy górę. Tutaj też musi, dwa otwory są. Dwa miejsca na otwory. Jeden otwór u góry. Tak, żeby mi pasowało tu do dołu. Coś w tym stylu. O, i tutaj się spotkały. Tutaj trochę tu źle wyszło, ale zaraz to naciągnę. Co do śmieci, to do śmieci. I teraz gdzie jest ta szpatelka? Tutaj. Jeżeli tu jest przód dobrze, to jeszcze wypuścimy stąd powietrze i spróbujmy jeszcze tu. O tak, tu.
Jest pięknie. Czasem niestety kilka razy trzeba poprawić dany element, ale najważniejszy jest efekt końcowy. Tutaj. Bo jeśli tak nie ułoży, to idealnie. Zaryzykujmy. O. No i tak będzie coś znać. Jak nie w jednym, to w drugim miejscu coś wyjdzie. Ale i tak jest ładnie. No i ten element ściereczką. Tak, pięknie. No i tu się nam zgadza. Tam się nam zgadza i wszystko nam się zgadza. I potem jak odczekamy 5-10 minut, cały element podeschnie, to jeszcze raz go trzeba przetrzeć ściereczką dla lepszego trzymanka. To samo z drugiej strony. Ale ja już nie mam cierpliwości tego kleić, bo ten film nazywa się Jak nie kleić, a nie jak kleić, więc na dzisiaj go już kończę. Efekt jak widać, taki jak z tyłu, taki z przodu, taki z tyłu i tyle. Dziękuję.